Poświęćmy teraz chwilę na podsumowanie tego, co już wiemy o klasycznym rachunku zdań. Wiemy, z jakich symboli możemy korzystać, czyli zmienne zdaniowe i wszystkie poznane do tej pory spójniki razem ze znakami technicznymi. To po pierwsze. Wiemy po drugie, jak te symbole możemy łączyć ze sobą zgodnie z pewnymi regułami. To znaczy, jeżeli mamy dowolny dwuargumentowy spójnik, to dwa sensowne wyrażenia możemy połączyć w trzecie w ten sposób i negacja działa w ten sposób, przy milczącym założeniu dotyczącym nawiasów, o którym już sobie wcześniej wspomnieliśmy. Dodatkowo wiemy też, jak czytać wyrażenia. Na przykład wyrażenie tego typu przeczytamy jako jeżeli P, to Q. I do tego momentu do czynienia mieliśmy z symbolami oraz z manipulacją na symbolach. Obszar ten nazwałem wcześniej syntaktyką. Ten fragment pozwala nam przejść do kolejnego obszaru klasycznego rachunku zdań, który mówi nam o tym, co oznaczają używane przez nas symbole. Jest to temat znacznie szerszy niż tylko to, jak czytać wyrażenia. I cały ten obszar zwany jest semantyką.